Systemu dowodzenia. Jak czytamy w oficjalnym komunikacie prasowym, Szwajcaria wreszcie będzie mogła znów być krajem prawdziwie neutralnym. Si vis Pacem ma na celu działania obronne.
Kontury twojej świadomości są już wyraźniejsze. Ten supeł w twoim umyśle zaczyna się rozplątywać. Jesteś zanurzony w tu i teraz.
Chyba zaczynam łapać, o co w tym chodzi.
Wewnętrzna harmonia jest jak powrót do domu. Nie trzymaj się kurczowo swoich myśli, tylko pozwalaj im swobodnie przepływać. Czy żaba zaciska pięści, kiedy płynie?
I czy można klasnąć jedną ręką?
To zależy, czy ktoś klaszcze razem z tobą.
Chcę spróbować kolejnej medytacji.
Ile tym razem chcesz zapłacić?
Tyle będzie okej?
Tak, możesz zaczynać. Będę cię prowadzić. Jesteśmy w lesie. Widzimy, jak promienie słoneczne, przebijając się przez korony drzew, wpadają w płomienie ognia i przenikają się z nimi. Pozdrawiam cię, duchu ognia, duchu słońca. Jakie w tobie tajne piękno. Nie ma życia bez ciebie. Ja to ty, ty to ja. Ja jestem stworzony z was i do was powrócę. Duchu słońca, ognia, spal brud ciała i duszy, brudną energię brudnych ludzi, brudnych światów, brudnych wymiarów. Oczyść każdą moją komórkę. Daj energię życia, zdrowia, młodość, mądrość, wiedzę, siłę, radość i szczęście. Daj mocny wewnętrzny spokój, aby nikt nie mógł naruszyć mojego wewnętrznego spokoju.
Lekko przymkniętymi oczami wciągamy energię słońca. Przez oczy energia ognia, energia słońca dociera do głowy. Przechodzi kolejno przez wszystkie narządy, aż do stóp. Całe ciało, wszystkie komórki są wypełnione energią słońca, także ciało eteryczne i ciała subtelne. I z wnętrza naszego idzie światło. My jesteśmy słońcem. Dziękuję, duchu słońca, żywiole ognia, od serca i duszy. Dziękuję.
No tak, nie ma go. Uff.